Cześć kamraci, kamratki. Szanowni Państwo odwiedzający mój kanał. Wczoraj taki nagrałem utworek dotyczący yy, nieustraszonego rycerza yy, Płaszczaka. No, mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, o co chodzi. I dlatego chciałem parę słów do tego utworu dodać, no ale myślałem, że chłopcy YouTube'owcy zlikwidują mi ten filmik, ale jakoś się zachował. I dzisiaj parę słów na ten temat chciałem powiedzieć. No, czyli to, że po prostu jesteśmy, jesteśmy kompletnie rozbrojeni. No i ten rycerz Płaszczak może w, ostat-, w ostatecznym rozrachunku, jeżeli wróg uderzy, no to tak jak te słowa, te piosenki mówią, że on może no, się tak postawić i może tę tą wojnę wygrać, tą batalię. A tak przy okazji zerknąłem, ilu jest generałów, <clears throat> proszę Państwa, w Polsce. To znaczy zerknąłem na, yy, do Wikipedii na temat polskich sił zbrojnych po drugiej wojnie światowej. No i okazuje się, że tych generałów było w Polsce, no tam wiadomo, umierali, przychodzili, umierali, odchodzili. W każdym bądź razie do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, <clears throat> ja bodajże osiemdziesiąty piąty albo osiemdziesiąty dziewiąty rok naliczyłem niecałe pięćset, pięćset, pięćset generałów. Natomiast wysyp generałów nastąpił właśnie po tym osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdzie armia się zmniejszyła tam pięcio-sześciokrotnie do niecałych <clears throat> stu tysięcy, bo tyle liczy, bo W O T to nie, się, nie, nie powinno się wliczać do tego, to nie jest, to nie jest armia, to jest tylko wojska terytorialne, prawda, to coś a la Taka, taka po prostu służby pomocnicze, tam do klęski żywiołowe, zbieranie kartofli, coś w tym rodzaju. Także jest niecałe sto tysięcy, a tych generałów raptem przybyło jeszcze raz. Także naliczyłem ich tam prawie tysiąc. <laughs> Jak kto nie chce, to niech wierzy. Kto nie wierzy, to niech sprawdzi. <clears throat> Olbrzymia, długa lista. A, i takie, takie głównie związane z ptactwem coś. Tam cała masa było różnych śmiesznych e, nazwisk tych generałów, ale e, tak wyczytałem: generał Kukuła, Sikora, Czaja, Pszczoła, Bąk, Sowa. <laughs> Nawet z warzyw tam e, znalazłem, no nie, z warzyw nieciekawe, takie fajne nazwisko, Czosnek i generał Głąb. Generał Głąb. No, nie wiadomo, chyba to od kapusty to. No, no to. A natomiast w Polsce dawniej za P R L-u to byli no niezwiązane z ptactwem, tylko bojowi generałowie, trunkowi, jak to mówią, za kołnierz nie wylewali, bo takie nazwiska: Żyto, generał Żyto, generał Kufel, generał Baryła i generał Oliwa. <laughs> No to oni rzeczywiście stanowili taką czołówkę generałów. I jak to wspomniałem właśnie, na pewno i w rzeczywistości takie chodziły słuchy, za kołnierz nie wylewali ci generałowie. No, mniej, mniej widzowie, którzy nie wiedzą, o co chodzi, po prostu no, związane to było z, z alkoholem. Byli trunkowi ci, ci generałowie. No, ale tych generałów, tak jak tutaj wspomniałem, nie było, <clears throat> było niecałe pięćset, a tutaj raptem nam narosło, armia się zmniejszyła, a tych generałów jeszcze raz tyle e, przybyło. Obecnie jest tam chyba dziewięćdziesiąt, bo tam cała masę podchodziło, e, chapnęli emeryturki, wysługę lat i, i weszli na, e, przeszli na zasłużoną tak zwaną e, emeryturę. Bo tam sporo jest też e, generałów lotnictwa, gdzie wiadomo, piloci dość, dość krótko egzystują w tej takiej kategorii wojska. Także tam bardzo do chyba do trzydziestego piątego roku życia mogą latać, no a później ich coś szybko awansują, żeby, żeby po prostu Mieli lepsze uposażenia. No i tak w związku z tym wszystkim, z tym rozbrojeniem, okazuje się, że ten konflikt, tak jak było do przypuszczenia, ja to wiedziałem od razu od początku, rok temu, że to się na tych hełmach jakichś tam czy apteczkach, gdzie państwa NATO miało pomagać państw, państwu na, na U, nawet ciężko jest wymówić tej, tej nazwy, bo od razu no, wiemy, o co chodzi. <clears throat> Państwo na wschodzie na literę U i nie chodzi tutaj o Ugandę, tylko o inne państwo. Początkowo miało otrzymywać właśnie takie pomoce różne medyczne, jakieś tam bandaże, plastry, inne i tak dalej, hełmy. A w tej chwili już jest broń dalekiego zasięgu, rakiety, które mogą lecieć do dziewięć, ponad dziewięćset kilometrów. A no i co jest następne w tej chwili było udawanie, udawanie te w temacie przekazywania myśliwców. Myśliwców, no Polska już dawno wysłała myśliwce te migi dwadzieścia dziewięć, a w tej chwili F szesnaście. Tylko nie wiem, jak oni wyszkolą tych pilotów, bo taki pełny cykl wyszkolenia takiego pilota to trwa około dwóch do trzech lat. Tam jest cała masa elektroniki, w ogóle później te wszystkie, no praktyka. Oni no od razu chyba po, po tygodniu czasu już są gotowi. Do piloci będą gotowi na wschodzie do, do działania. Ciekawe, co to za, za piloci. Czy, czy czasami nie przefarbowani, bo tam też mogą być taki, że pilot, no powiedzmy, nagle jakiś ma taki, się upalił na plaży gdzieś. No zobaczymy. W każdym razie śmierdzi to na odległość, na odległość śmierdzi tymi wszystkimi banialukami, tym bełkotem, gdzie nas karmią. Tak <laughs> wczoraj czytam, gdzie już wiadomo było o tym, Pod koniec kwietnia, że ta rakieta, która spadła tam jakoby wystrzelona <clears throat> przez Rosjan z Białorusi, znaleziona pod Bydgoszczą, okazuje się, że wczoraj znaleziono głowicę i ta głowica ustalono, że jest z betonu. <laughs> To, że jest z betonu, to ja wiedziałem właśnie i wszyscy wiedzieli, że to jest rakieta ćwiczebna, że, że jest z betonu pod koniec kwietnia, a więc tutaj prawie po miesiącu czasu, no nie zupełnie, ale, ale po miesiącu czasu um, zostało to podane do wiadomości. Także takie, takie banialuki, kochani, szanowni państwo, nas, <clears throat> to są kpiny po prostu z ludzi, kpiny z ludzi. A do, do tego jeszcze dodają takie, takie banialuki, że tam w tej chwili rozbrajają e, spece sztachetami, miny roz, rozbrajają. E, czołgi wysadzają butelkami z Polski, butelek brakuje. <laughs> Kochani, no co i przypomnijmy te, te, te pierdoły, gdzie babcia gdzieś tam strąciła dron słoikiem i tylko jest mm, dyskusja, czy ten, czy ten słoik był z ogórkami, a babcia się kłóci, że to nie był z ogórkami, tylko pomidory jakieś tam ze, przerobiony jest przetwór pomidory kiszone ze śliwkami i daje przepis, jak to robić. No idealny, idealny, prawda, fajnie, tak powinny y, Polska wysyłać, bo sporo ma tych różnych y, słoików, zapakować pomidory kiszone, no i gotowy do strącania dronów. Także no to humor, humor, proszę Państwa, no ale jak to wszystko na poważnie brać, no to, to, to naprawdę jest, jest, nie da rady tego na, na poważnie. No i oczywiście to, co wszystko się dzieje w tej chwili w Polsce, inflacja, no jak myślicie Państwo, no przecież N B, N B P, ten cały prezesiuno, który, który tam zarabia miliony i się śmieje z Polaków w twarz, mówi, że inflacja, wielkie takie napisy na wielkich, wielkich takich plakatach, że inflacja właśnie powstaje to dzięki oczywiście Putinowi. Putin, wo, tak, no nie, to dla mnie to nie jest wojna, to, to jest definitywnie konflikt, gdzie dwa narody słowiańskie niech sobie te sprawy wyjaśniają, to nie jest nasza wojna.
No ale ten prezes, jak on się Głupiński, Głupiński, jakoś tak <clears throat> mówi, że to, że to inflacja, to właśnie ponieważ to Putin. I teraz jeszcze jest seria zawałów w Polsce. Seria zawałów w Polsce, to ten media się tutaj rozpisują. No i podają przyczynę, że też właśnie związane jest to z tym konfliktem, bo to ludzie są no strasznie zdenerwowani, zestresowani i tak dalej, a więc znowu zawały w Polsce, plaga zawałów, przyczyna Putin, inflacja Putin, krowy dają mniej mleka, Putin, brak prokreacji, no jak? No oczywiście, że Putin. Mimo że po angielsku Putin to znaczy kompletnie odwrotnie i to powinno potęgować prokreację wśród Polaków, no dlatego chyba od razu <clears throat> dali osiemset, mają dać, dają, oni obiecują, <laughs> że, że dadzą tym rodzinom, które mają pięćset plus, to teraz będzie podwyższone na osiemset. Prokreacja się zwiększy, Putin i no na razie mówią, że to dzięki Putinowi to się zmniejszyło, ale wtedy jak dadzą osiemset, to się zwiększy. Wtedy ludzie na potęgę będą, będą mm, chcieli właśnie te pieniążki y, zarobić, kochani. Tak więc nie będę specjalnie dzisiaj ględził, jestem w terenie. Wyskoczyłem w teren, bo taki mój znajomy kolega na, naprawia mi maszynę, taką glebogryzarkę, co kiedyś pokazywałem Państwu, musiałem wypożyczyć, a teraz mam swoją, bo naprawił i są też tutaj tacy, którzy tak zwani tak w Polsce mechanicy złota rączka. Nie ma części, bo to już dawno ta glebogryzarka, jeszcze lata sześćdziesiąte, nie ma do tego, do tego części, on tam pogłówkował, podorabiał, no i ta glebogryzarka jest gotowa do użytkowania. Fajnie. Także jeszcze przypominam, że dzisiaj jest ósmego maja, bo na początku się zaga-, zagalapowałem, chyba tak się to mówi. Zagalopowałem. ósmego maja, sobota. W Kanadzie dzisiaj, ja w okolicy North Bay jestem. Jakieś to trzysta pięćdziesiąt kilometrów od Toronto. Cały czas lało niesamowicie. W Kanadzie jest w tej chwili święto. Będzie tak zwane Victoria Day od, na cześć tej, tej królowej Wiktorii. Kiedyś tam prowadzono takie święto, może teraz prowadzą.
Święto królowej tej, która odeszła niedawno, zmarła, Elżbieta. No i jeszcze mogą dodać też Karola. A jak, jak im więcej świętym, <clears throat> świąt, tym, tym lepiej. Tak, wracając jeszcze troszeczkę na nasze podwórko kamrackie, proszę Państwa, musimy pamiętać cały czas o wyborach. Nie możemy się przyłączać do żadnej innej partii czy ugrupowania, typu tam, no już w ogóle o tych pisielcach i innych platformersach nie, nie wspomnę, ale żadne tam Hołownie, żadne tam Brauny, inne konfederacyjki, Plechy i tak dalej, i tak dalej. No, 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 no. Bye, bye. To już, to już było. Dziękujemy. Jeżeli coś się ma jeszcze zmienić, proszę Państwa, to tylko przez nowe, nowe kompletnie siły w tym w Sejmie, w Senacie, w samorządach. Wtedy jest jakaś szansa. Natomiast inaczej nic kompletnie się nie zmieni. Ba, nie zmieni się. Zmieni się, ale zmieni się na gorsze. Także jeszcze raz powtarzam. Wybory, wybory, jeszcze raz wybory. To jest nasza podstawowa w tej chwili takie zadanie dla, dla kamratów. Przygotowanie się do tego, przygotowanie się. A więc, no proszę Państwa, kaczory, inne tam Tuski i tak, i tak dalej jeżdżą już od dwóch lat, jeżdżą po Polsce. Oczywiście oficjalnie nie ma kampanii wyborczej, ale te spotkania z ludźmi w terenie i tak dalej, to jest właśnie kampania wyborcza oczywiście. Wtedy już będą, kiedy podadzą termin wyborów, to będzie wtedy z plakatami, z innymi afiszami, oficjalnie, z nazwiskami, kto, gdzie i tak dalej. Wtedy już będzie to tylko po prostu takie, no, kropka na d. Dlatego naprawdę musimy się do tego przygotowywać. Powinny, tak jak już mówiłem, powtórzę i jeszcze raz będę powtarzał. Wszystkie informacje, kto może być na liście wyborczej do Sejmu, do Senatu, do samorządu, nie musi być, nie muszą być nazwiska. Nazwiska są w naszych stowarzyszeniach i to jest, wróg nie musi o tym wiedzieć, kto i tak dalej. Ale te wszystkie informacje, kto może być mężem zaufania, jakie warunki musi spełnić, do kogo musi się zgłosić i tak dalej. To w tej chwili, proszę Państwa, jest najważniejsze. Nie jakieś tam, no już się będę mówił, co jest tam, jakieś tematy poruszane, które kompletnie No oczywiście w wolnych chwilach to możemy sobie takie tematy poruszać, a to jest zbyt poważny temat, proszę Państwa, żeby, żebyśmy mogli sobie w tej chwili żartować, jakieś inne pierdółki, pierdółki jakieś poruszać na naszych forach. Naprawdę się zajmijmy i bez, bez żadnych jakichś konfliktów w, w naszych. Jeden drugiemu wypomina, że gdzieś tam coś powiedział i tak dalej, i tak dalej. Ludzie, przecież nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Tak, no to jakieś, poprzednio tak mówiłem jeszcze jakaś, ale dobra, nie, nie będę, nie będę ględził na te tematy, bo właśnie mówię, że nie powinny te tematy być jakieś pieniężne, inne rozliczenia. Naprawdę, to są jakieś bzdury, kompletne bełkoty i, i tak dalej. Musimy pokazywać naszą siłę i tego się wróg się boi. Pisowcy się trzęsą ze, ze strachu, że ktoś tam może wejść. Wystarczy, że wyjdzie kilku, tak jak ta Konfederacja, która weszła jak tam jedenastu. Nic, kompletnie nic nie zrobili. To, że Braun chodził bez maski, to za przeproszeniem jest, no nie powiem, co to jest, no. Nie powiem, co to jest. Za to, za to należy teraz Konfederację wybrać, bo pół Brauna chodziło bez maski, nawet tym tam nie pół, tylko część Brauna nie zakładał maski. To jest powód, żeby wybierać tych ludzi, czy Brauna i tak dalej, i tak dalej, gdzie wiele ustaw po prostu przeszło, które wro-, były wrogie dla, dla, dla Polski, dzięki również Konfederacji, choćby te miedź przekazana dla, dla, dla Kanady, dla spółki kanadyjskiej, łapkami również Konfederacji po, poparta. Proszę Państwa, no nie wolno, nie wolno takich rzeczy robić, nie wolno. Niech się czymś się poka-, ale niczym się nie pokazali. No niczym, Boże drogi, niczym. To sama maska to, to jest za mało i to, że, że wyszedł tam pan i powiedział, że to jest niedobrze tak mówić. No, no to dobrze, no. Dobrze tak mówić, ale to niedobrze tak mówić. Dobra. Także, kochani, jeszcze raz aleluja i do przodu, trzymajmy się, nie dajmy się rozgrywać, bo nas zjedzą, kompletnie zjedzą. A idea powstania ruchu kamrackiego to jest, ja uważam, a żyję już na tym świecie prawie siedemdziesiąt trzy lata, to pierwszy raz w moim życiu się takie coś trafiło. Ja, dziadek, wrzuciłem obojętnie co tam do, do plecaka, do walizki i, i, i poleciałem czym prędzej do Polski, żeby właśnie taki, taki on, y, y, Chcąc, chcąc po prostu ten, ten ruch, ten, to ideo, ideę ruchu kamrackiego, rodaków, tak samo krzewić, pomagać. Częściowo mi się udało, jestem zadowolony, ale to wszystko za mało jest. No niestety, siedzę w tej chwili gdzie indziej, robię inną, inną pracę, no trochę, trochę dość dobrą pracę, skoro dwa razy mnie tam już YouTube zbanował <laughs> za jakieś tam nieprawdziwe informacje medyczne, tak, tak, tak podawali, że to rzeczywiście to jest, to jest kłamstwo, bzdura. No ale, ale wystarczy to, że po prostu innych jakoś, jakoś nie, ba, nie, nie, nie banują, prawda? Pan, pan babcia, ta Maciak, e, niebanowany, mimo że on śmiało mówi właśnie te na U, na P wyrazy, powiedzmy, i, i, a ja wystarczy jeden podałem tylko na, na P, niewulgarny, nie chodzi o to, i od razu powiedzieli, że to są yy, no, nieprawdziwe informacje medyczne. Nic więcej, podałem tylko jeden wyraz na P. Plan nawet powiedziałem tylko. Ludzie. A, te, a tamtych nie, nie kasują. Michalkiewiczów, Gadowskich, Żebrowskich, yy, Maciaków. Jakoś nie banują, nie, nie kasują, mimo że mówią bardzo fajne rzeczy, nie, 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 niekiedy, nieraz bardzo fajne rzeczy, ale to jest tak, proszę Państwa, że mówi się obecnie dziewięćdziesiąt powiedzmy, czy nawet tam dziewięćdziesiąt pięć, nawet w porywach dziewięćdziesiąt dziewięć procent to, co każdy Polak, który ma serce, w sercu Polskę, mówią to dokładnie. Tak mówił ten Bolek od Węsowaty. Mówił. To mówił, co dziesięć milionów do niego później e, przyszło po, po, po jego słowach, po tych właśnie gadania, e, e, gadaniach węsowatych. A później co się stało? No więc widzimy. A e, pan Kukiz, przypominamy sobie, nawet wysłuchajmy piosenki jego, jak, jak wygląda, jak, jak on ich tam lubi, czy tam nienawidzi tych wszystkich, nie? Nie chcę powtarzać, bo znowu mi na, na, słowa na K tam padały. A później co się, co się stało? No szmata, tak jak powiedział. No. Szmata, nazywajcie mnie szmatą. I tak się stało, no, jak wstąpi do partii i tak dalej, i tak dalej. A, a o innych, a o Konfederacji, proszę Państwa. No już nie będę na ten temat wracał. Dobra, kończę, kochani. E, jeszcze mam trochę, parę kilometrów do domu, muszę dojechać.
Także jeszcze raz, jeszcze raz wszystkich pozdrawiam kamratów. Nie bójmy się, wróg nie jest taki mocny, jak się wydaje. Starajmy się oddzielać kłamstwo, znaczy prawdę od kłamstw, bo tych kłamstw jest w tej chwili dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To co w tych, tych szmatławcach, mediach tak zwanych, to to wszystko dziewięćdziesiąt dziewięć procent to są kłamstwa. Także starajmy się to oddzielać, a będzie dobrze. Nawet jak nie będzie dobrze, <laughs> jak to kiedyś ktoś powiedział, to też będzie dobrze. Bo zawsze nie ma tego złego, jest takie powiedzenie, co by na dobre nie wyszło. Pozdrawiam wszystkich rodaków moich, kamratów, moich szanownych widzów tak samo i do następnego. Czołem wielkiej, narodowej, niepodległej Polsce. Czołem.